Największy balon nad boiskiem piłkarskim w Polsce południowo-wschodniej i pewnie jeden z największych w całym kraju. Wreszcie jest dostępny, wreszcie pod tym balonem w Mielcu przy ulicy Sportowej odbywają się treningi. Co widać za mną, trening zespołów Akademii Piłkarskiej FKS Stal Mielec. Czyli można powiedzieć, że inwestycja sportowa, jedna z najgłośniejszych obok hali sportowej w ostatnich latach w Mielcu, prawie zakończona, prawie, bo jak wcześniej informowaliśmy w hejmielec.pl, tutaj jeszcze wymagane będą pewne poprawki. Ta inwestycja pochłonęła około 2 miliony złotych, z czego połowa to dofinansowanie z Ministerstwa Sportu. Inwestycja, która będzie służyć przede wszystkim Akademiom Piłkarskim, a takich w mieście mamy 3, która będzie służyć ekstraklasowej Stali Mielec w sezonie jesienno-zimowym, kiedy te zimowe warunki uniemożliwiają normalne funkcjonowanie, trenowanie na boiskach trawiastych, na boiskach naturalnych. Udogodnienie dla najmłodszych to inwestycja wyczekiwana przez rodziców, którzy teraz są spokojniejsi o zdrowie swoich dzieci, małych piłkarzy trenujących w Mielcu. 2 lata niemalże ciągnęła się ta historia z potężnymi przygodami, bo jak pamiętacie, w hejmielec.pl informowaliśmy, że przecież w Boże Narodzenie ten balon się zawalił, że później był problem z wykonaniem czy jakością tego obiektu, że ta budowa przez pewien czas była niemalże porzucona, bo czekała na naprawę tej powłoki, która tutaj jest ustawiona. Natomiast stało się, od poniedziałku ten balon jest już dostępny. Można się umawiać w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, korzystać z specjalnego harmonogramu, terminarza zajęć. Akademia Piłkarska FKS Stal Mielec pokazuje, że mogą pod tym balonem równocześnie może trenować kilka drużyn młodzieżowych, korzystając z pełnowymiarowego boiska w podziale na mniejsze, na grę w poprzek, co w przypadku sportu piłki nożnej dziecięcej zupełnie wystarczy. W hejmielec.pl publikujemy także oficjalny, obowiązujący do końca roku cennik. Ta inwestycja tutaj przy Sportowej, wielki balon, największy balon w tej części Polski jest oddana do użytkowania. Najmłodsi piłkarze zdecydowanie dzisiaj, a także piłkarki, co widać za moimi plecami, zdecydowanie dzisiaj mogą z tego już korzystać i cieszyć się z tego balona, z tego zadaszenia pneumatycznego i naprawdę w komfortowych, świetnych warunkach trenować jesienią i zimą. O wszelkich inwestycjach sportowych na terenie miasta Mielca jak zwykle w hejmielec.pl przeczytacie najwięcej.